W dniu dzisiejszym na drodze krajowej dwadzieścia osiem w Potoku na dwieście dwudziestym piątym kilometrze drogi doszło do tragicznego w skutkach wypadku drogowego. Na jadący prawidłowo samochód Opel Corsa w kierunku Krosna zjechała kierująca samochodem Audi na przeciwny pas ruchu. Doszło do zderzenia czołowo-bocznego. W wyniku zderzenia się samochodów wszyscy uczestnicy tego wypadku odnieśli obrażenia ciała. Jak się później okazało, obrażenia ciała kierującej Audi były obrażeniami śmiertelnymi i zmarła na miejscu wypadku pomimo podjętej reanimacji. Utrudnienia trwają od godziny siódmej dwadzieścia do dziesiątej, pewnie piętnaście. Jak Państwo widzicie, już samochody są zabrane na lawetę. Trwa sprzątanie drogi i za pięć do dziesięciu minut ruch będzie otwarty w obu kierunkach. Dotychczas był zamknięty w obu kierunkach. Na drodze, na każdej drodze wypadki się zdarzają. W tym roku na drodze dwadzieścia osiem to już drugi śmiertelny wypadek. Pierwszy miał miejsce w Klimkówce, jedenastego luty. To już jest drugi. W tym roku już na terenie działania Komendy Miejskiej Policji w Krośnie to czwarty śmiertelny wypadek. pierwszego marca był potrącenie pieszego w Lubatowej na drodze powiatowej i wcześniej mieliśmy wypadek na drodze krajowej numer dziewięć na Górze Rogowskiej. Muszę dodać, że droga krajowa dwadzieścia osiem tu w Potoku jest w stanie bardzo dobrym, oznakowanie tak, więc stan techniczny drogi, infrastruktura drogowa w żaden sposób nie przyczyniła się do tego wypadku. Dlaczego doszło? Będą to badać policjanci i biegli oraz prokurator w toku dochodzenia. Natomiast to trzeba powiedzieć, że dzisiaj warunki są takie jak widać, a więc mżawka, droga jest śliska, być może niedostosowanie prędkości, być może zasłabnięcie kierujących. Jedno jest pewne, samochód Audi nie powinien się znaleźć na drugim pasie ruchu, pomimo linii podwójnie ciągłej, a tam się znalazł i doszło do zderzenia z samochodem Opel Corsa, który jechał prawidłowo.